Witajcie serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać jedno z ciekawych miejsc w Zakopanem wartych odwiedzenia, a mianowicie pustelnię świętego Brata Alberta oraz klasztor sióstr Albertynek. Oba te obiekty znajdują się w jednym miejscu, a mianowicie przy drodze biegnącej z Kuźnic na Kalatówki. Czas dojścia pieszo z Kuźnic w to miejsce to około dwadzieścia minut.